Hej, dziś zrobię pokrycie dachu gontem bitumicznym i zaznaczam, że nie jestem dekarzem, nie traktuj tego filmu jak instruktażowego. Może dwa razy w życiu pomagałem przy pracach na dachu, a jeden niewielki daszek dawno kiedyś pokryłem papą zgrzewalną. Zapraszam. A zacznę to od założenia blachy. Dokupiłem w Bricomanie kilka desek, przydadzą się do projektu. Najpierw zamocuję na koniec daszku deskę okapową, a być może później założę nawet jakąś rynnę. Zobaczymy. Na razie przykręciłem do płyty MFP kilkoma długimi wkrętami, prostopadle w sam środek płyty, tak żeby jej nie rozwarstwić. Odmierzyłem i dociąłem drugą deskę, przykręciłem. Już wcześniej kupiłem materiały na pokrycie, czyli gont, papę podkładową oraz lepik. To możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. Dokupiłem jeszcze pas nadrynnowy, czyli kawałek takiej wygiętej blachy, która ma chronić przed przeciekaniem, podciekaniem i ma odprowadzać wodę. Przyłożyłem i zaznaczyłem ołówkiem. Pacą z małym zębem nałożyłem lepik bitumiczny. Przykleiłem i docisnąłem blachę. Zebrałem nadmiar czarnej masy i złapałem małymi papiakami. Posmarowałem dalej, dociąłem blachę i przykleiłem. Przybiłem. Jest równo. Zerwałem też folię. No i nie wiem, czy działać dalej dzisiaj z tym dachem, bo po 15 według prognoz mają być ulewy. Jutro już niby spokojniej. No ale dałem sobie spokój, zaczęło coś kropić, a skończyło się ulewą. Narzędzia też trzeba poczyścić i najlepiej zrobić to benzyną. Do takich prac to podstawa. Jestem też zaopatrzony w kilka par rękawiczek. Dobra, przestało w końcu padać, zerwałem folię, dach jest suchy. Pogoda dzisiaj taka fajna, nie ma upału, słoneczko świeci. W sam raz, żeby kłaść papę. Kilka osób pisało, że co to zrobiłem dach w poziomie. Otóż w ostatnim filmie nie sprecyzowałem dokładnie. Poziom jest na szerokości dachu, natomiast wzdłuż zrobiłem spadek jak widać. Nie jest on wielki, ale nie musi, zresztą w środku chciałem mieć trochę miejsca na wysokość. Tu na całej długości jest około 15 cm spadku. Okleiłem taśmą malarską końcówkę blachy, zaznaczyłem dokąd nakładać lepik. Ułożyłem rolkę papy przy krawędzi dachu. Sprzątać będę na bieżąco, bo cały czas coś leci z tego drzewa. I wylewam lepik na płytę. Grzebieniem do glazury z małym zębem rozprowadzam równomiernie masę. Są do tego szczotki, większe pace, ale tutaj taki grzebień wydaje mi się dobrym rozwiązaniem.
I rozwijam papę, staram się to robić równo, żeby szło z linią blachy. Nakładam lepik dalej, rozprowadzam grzebieniem. Wydaje mi się, że nieco za dużo tego mazidła. Powierzchnia jest równa i wystarczyłoby chyba przejechać cienko na płasko. No ale już, będę robił tak jak zacząłem. Jak widzicie, robię to etapami, po kawałku, bez pośpiechu. Dach jest mały, nade mną drzewo. Wygodnie nie jest i na stojąco tego nie zrobię. Dojechałem do końca, przyciąłem na razie tak, żeby wystawało poza budynek. Docisnąłem. Wróciłem na początek, gdzie podwinąłem i nałożyłem lepik. Przyklejam. Złapałem papę kilkoma gwoździami, tak zwanymi papiakami, i przyciąłem nożykiem równo z płytą z obu stron dachu. Może to przesada, bo to nie tapeta, ale docisnąłem jeszcze papę dużym wałkiem do tapet. Cały pas ułożył się równolegle względem blaszanego daszku. Jedziemy dalej. Zaznaczyłem na papie ołówkiem kilka centymetrów zakładu. Ułożyłem rolkę na krawędzi, sprzątam, wylewam i rozprowadzam lepik. No i co? Tak dalej rozwijam, dociskam. Zakład na papie musi być, żeby mieć pewność, że woda nie będzie podciekała. Obcinam przy krawędziach. Robota dosyć prosta, jednak mocno brudząca. Zmieniałem często rękawiczki, narzędzia łatwo się brudzą, wystarczy gdzieś się oprzeć, dotknąć i zaraz stemplujemy wszystko wokoło. Dodatkowym utrudnieniem była dla mnie kamerka na głowie, na którą też musiałem uważać. Obuwie też powinno być z miękką podeszwą, starałem się nie chodzić zbytnio po położonej papie, bo łatwo ją zniszczyć. Ta podkładowa jest cienka i o dziurę nie trudno. Pogodę miałem w sam raz, ciepło, bez grzejącego słońca, pod drzewkiem i w cieniu pracowało mi się komfortowo. Położyłem papę w miarę szybko, w 2-3 godziny. Samemu też czasem trudniej trzeba wejść, zejść, pownosić, poznosić. No ale zadanie wykonane. Na koniec powbijałem wokół gwoździki i uszczelniłem lepikiem. Mam takie deski o szerokości 9 cm, zrobię nimi wokół dekoracyjny cokół, obramowanie dachu. Ma wystawać tak ze 2-3 cm ponad daszek. A przykręcam z boku do płyty MFP, muszę dosyć precyzyjnie celować, żeby trafić prostopadle w środek płyty i nie przewiercić papy. Pracując na dachu używam styropianu, żeby nie zniszczyć podłoża. Kręty do drewna, zostało mi jeszcze sporo z montażu budynku. Podocinałem deski na wymiar, ładnie mają się zgrywać w narożnikach. Generalnie ma to być obramowanie wokół, oczywiście oprócz tylnej ścianki, gdzie jest blaszany daszek. Z przodu też będzie zamknięte. Wokół dokładnie wypełniłem połączenie desek z papą uszczelniaczem dekarskim. Trochę jak silikonowanie wanny, no ma być szczelnie. Deski zabezpieczę od razu impregnatem. Kolor antracyt, nie wiem czym później pomaluję, czy będzie to jakaś lakierobejca, a może farba kryjąca. Na pewno kolor taki ciemny szary.
To co, pora skończyć ten dach. Pozostał mi jeszcze do położenia gont. Jak widać, trochę już się zasyfiło, także będę musiał też sprzątać na bieżąco. Oby tylko pogoda dopisała, to może uda mi się to dzisiaj zrobić. Zaczynamy. Wrzuciłem materiał i narzędzia na górę. I najpierw pas startowy kładzie się w drugą stronę. Zdjąłem folię zabezpieczającą, nałożyłem klej na daszek, dodatkowo trochę na gont, choć teoretycznie powinno to się przykleić samo, no ale kilka osób mi napisało, żeby podklejać. W instrukcji montażu też jakoś nie jest to dokładnie sprecyzowane, to znaczy wszystkie gonty wymagają mocowania mechanicznego oraz stosowania kleju w strefach krawędziowych, przy dużych nachyleniach dachu, w okresach niskich temperatur poniżej 15 stopni i w miejscach, gdzie występują silne wiatry. Natomiast teoretycznie pod wpływem ogrzewania promieniami słonecznymi gonty przyklejają się samoczynnie. Tu czytajcie najlepiej wytyczne producenta, które gonty mają warstwę kleju, a które nie mają. Ja będę podklejał te przy krawędziach, nie ma tu wiatrów, teren osłonięty, jest ciepło, nie będę cudował. Gont za gontem ułożyłem pierwszy rząd startowy, poszło sprawnie, nawet nie musiałem docinać, bo wyszło na styk. Ta karpiówka jest równiutka, układałem z linią blachy i nie ma żadnych szczelin między kolejnymi elementami, także na razie miodzio. To mocuję mechanicznie, czyli wbijam małe papiaki 2 cm pod tymi wyżłobieniami, szczelinami, również na każdym łączeniu. Teraz już pierwszy rząd, że tak powiem, właściwy i żeby minęły się szczeliny, to odcinam pół tej łuski, podklejam w rogu i ułożyłem dwa paski. Przybiłem gwoździami, czyli łączenia mijają się, wcześniej wbite gwoździe zasłonięte są tą półokrągłą łuską. I tak kolejne sztuki, jedna obok drugiej, bez żadnych zakładek, tylko na styk. Na końcu docinek, no i papiaki. A ponieważ mam tego lepiku, to miejscami uszczelniałem i gdzieniegdzie podklejałem. Kolejny rząd ja zaczynam całym pasem, ale tu jak z płytkami. Lepiej sobie rozmierzyć, żeby na drugim końcu nie wyszedł powiedzmy 2-centymetrowy docinek. U mnie to akurat wychodzi na styk, nie rozmierzałem, jednak warto to wcześniej sprawdzić. Leci to trochę jak z automatu, jeśli nie układaliście, to szybko załapiecie. Gwoździe są zakrywane, ja je dodatkowo zaklejałem lepikiem. Starałem się też robić tak, żeby nie brudzić wierzchniej części, ale o to nie trudno, wystarczy brudna rękawiczka. Sprawdzałem miarką, żeby równo szło. No i co, wszystko ładnie, pięknie, tylko jedna rzecz mi nie dawała spokoju, mianowicie prawdopodobnie za mały spadek. Według zasad pod gont powinno być minimalnie 11 do 15 stopni, czyli ponad 20 cm na metr, jak się nie mylę. U mnie jest ze 7 cm, także dużo mniej. Kilka osób pisało mi pod ostatnim filmem w komentarzach, że za mały spadek pod gont, no ale się uparłem, chciałem po swojemu i widzę, że woda częściowo spływa, ale w tych szczelinach będzie stała i może przy dużych ulewach nawet gdzieś tam podpływać.
Nie zastanawiałem się długo, nie ubolewałem, tylko zerwałem. No cóż, fuszerka z mojej strony. Podobijałem gwoździe i zasmarowałem lepikiem. A jutro podejście numer 2. Zastanawiałem się, czym to zastąpić. Myślałem nad blachą trapezową, a nawet o położeniu i przyklejeniu dużych blach płaskich, co wydaje mi się też byłoby dobrym i prostym rozwiązaniem. W końcu zdecydowałem się na zwykłą papę. Kupiłem rolkę papy, dociąłem pierwszy pas na dole, przymierzyłem na daszku, czy będzie dolegać do desek, czy jest kąt 90 stopni. Smaruję lepikiem i rozwijam. Tym razem zdecydowałem się kłaść wzdłuż od góry do dołu. Od razu drugi pas obok na zakładkę i to sporą, bo nie docinałem papy wzdłuż. Porządnie uszczelniałem lepikiem, dociskałem, czyli na dachu będzie w zasadzie warstwa lepiku, papa podkładowa, ponownie lepik oraz papa wierzchniego krycia. Nie wiem, czy nie wystarczyłoby zrobić tylko wierzchnią papę zgrzewaną na płytę MFP, kiedyś tak robiłem. No ale już, jest tak jak widać i mam nadzieję nie wracać już do tego dachu, bo mam go dosyć. Jednak jak coś się nie robi na co dzień, to może być czasem pod górkę. Na koniec na drugi dzień dodatkowo przejechałem wokół przy deskach uszczelniaczem dekarskim i w sumie mam pewność dobrze wykonanej pracy, tego, że nie ma na daszku miejsca, gdzie mogłoby przeciekać. Choć już sobie wyobrażam, jak to będzie za kilka miesięcy. Spadające igły, gałęzie, kupy ptaków. No cóż, czeka mnie sprzątanie. Może lepiej było położyć zwykłą, płaską blachę. No dobra, wejdźmy może do środka. Zapalę światełko, będzie lepiej widać. Ok, tu zrobiłem podparcie dla tych dwóch długich szyn, a to dlatego, bo pod ciężarem robiło się ugięcie, no i muszę to wzmocnić. To jednak jest 2,5 metra szyn bez podparcia i ja to wzmocniłem na czas pracy na dachu. Teraz zdjąłem i przy poziomicy tego nie widać, jest niemalże linia, delikatnie się buja, ale wypadałoby zrobić na środku podparcie na stałe. I tutaj mam taką belkę, będzie może z tego też fajny efekt dekoracyjny. 8 na 14 i zaznaczyłem 14 cm od profilu na ściance narożnej. Pora odpalić laser krzyżowy. Wydawało mi się, że mam fajny statyw, podpórkę do lasera, jednak szybko połamały się gwinty śrub i to na dwóch słupkach. No cóż, jeszcze może coś z tego złożę. Udało się, laser sięgnie wysokości, ale odpaliłem szczęśliwy i tu siadły baterie. Uwielbiam takie momenty. Generalnie laser bardzo dobry i opowiadałem o nim kiedyś, ale jeśli zdecydujecie się na zakup czy tej, czy innej firmy, to bierzcie od razu wersję z akumulatorem i ładowarką, bo tu szukałem kilkanaście minut baterii i do kompletu musiałem skubnąć synkowi akumulatorek z samochodziku. Mam nadzieję, że mi to wybaczy. Ustawiłem laser krzyżowy równo z linią ściany oraz poziomo z zaznaczonym punktem. W ten sposób mam na obydwu ściankach symetrycznie te same odległości. Odrysowałem grubość belki i wyciąłem płyty multitoolem.
Zmierzyłem oraz dociąłem belkę. No ale nie chciała wejść. Wyskubałem trochę styropianu. Przewierciłem się jeszcze na wylot, a to po to, że złapię belkę później wkrętami i żeby wiedzieć, w którym miejscu z drugiej strony przykręcać. Drugie podejście. I tym razem weszła ciasno, podparła mocno profile. Belka opiera się na płytach, dodatkowo z drugiej strony przykręciłem śrubami.
Pozostało mi zrobić jeszcze izolację.
Tu wykorzystam również styropian, który podocinam między profile i przykleję pianoklejem, czyli podobnie jak przy podłodze i ścianach. Opiankuję także daszek, wszystkie szczeliny. W ten sposób będę miał wokół prawie zamkniętą przestrzeń styropianami, taki jakby termos z warstwami płyt. Prawie, bo dojdzie jeszcze okno i drzwi. Nie uszczelnię na razie profili, zrobię to później, jak będę działał z sufitem. Ok, docinam i kleję sobie dalej, w międzyczasie podsumujmy koszty tego etapu. 7,5 metra kwadratowego dachu, materiały do pokrycia, lepik, uszczelniacz, papiaki, deski oraz blacha, kosztowało to 400 zł. Poprzedni etap budowy konstrukcji dachu kosztował 700 zł, zatem daszek w całości wyszedł 1100 zł, a domek na tą chwilę 3900.
A w kolejnych odcinkach okna i elewacja. Do zobaczenia.